Zapomniałem dodać, że brodząc właśnie po tych wodach Zatoki Meksykańskiej należy uważać nie tylko na krokodyle, ale także i na skrzypłocze, które są w wodzie, i manty oraz jeszcze inne morskie stworzenia. Dookoła mnie pływają przepiękne ryby, jedne takie nadymki, drugie z ostrym nosem, które wyglądają trochę jak spłaszczony wąż, który mieni się żywym srebrem, albo jak wydłużony, wyciągnięty jak guma z majtek śledź z ostrym, szpiczastym nosem bardziej niż Pinokio, a można nawet porównać tego nosa tej ryby do kolca krewetki albo langusty. No cóż, przeszedłem już kilometr, pozostał mi jeszcze jeden. Za chwilę dojdę do rzeki, do zatoki, która wpływa do Zatoki Meksykańskiej z wyspy Holbox. No i będę szukał krokodyli. Miłość, szmaragd i krokodyl. Tym razem będzie to miłość, szafir i krokodyl. Kamil Lemie na tropie. Pozdrawiam Was jeszcze raz.